Dla mnie jako pisarza największym stresem na planie Diabła Łańcuckiego to były przygotowania. Przygotowania, jak przyjechałem na próby mówione w Teatrze Nowym w Zabrzu, i aktorzy pierwszy raz mieli e, wcielać się w postaci historyczne, w moje postacie, z mojej książki, z Diabła Łańcuckiego i wygłaszać kwestie ze scenariusza, które oczywiście przecież powstały w oparciu o moją powieść. Ja się strasznie bałem, że te zdania, te, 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 te sformułowania staropolskie, które oni będą musieli, no, będą musieli nimi, będą musieli wygłaszać, że będą sztuczne, że oni tego nie, nie zrobią, że one będą za długie, za jakieś skomplikowane dla nich. I nawet proponowałem później, że może, słuchajcie, ja coś skrócę, uproszczę, ale wszyscy powiedzieli nie. Tak im się to podobało, tak chcieli grać tych szlachciców polskich, tak chcieli e, mówić, pokazać ten kunszt mowy polskiej, no, że ja byłem tak naprawdę zachwycony i, i, i wręcz zdziwiony po prostu, że, że takim się ten scenariusz spodobał. Ja chciałem powiedzieć, że myśmy ten film realizowali naprawdę. To co znaczy naprawdę? To znaczy, że tam nie było żadnych e, jakichś dekoracji teatralnych, tam nie było żadnych e, sztucznych, e, sztucznej broni, tam nie było statystów. Wszystko tak naprawdę, wszystkie zdjęcia odbywały się albo w replikach, albo w prawdziwych obiektach siedemnastego wieku. W cerkwi w Piątkowej, która pochodzi z początków osiemnastego wieku, w zamku z Krasiczynie, które ten zamek wygląda dokładnie tak jak w tym czasie, kiedy żył Diabeł Łańcucki, żył Dydyński, wszyscy moi bohaterowie. W replice mojego dworu w Bachowie, która jest właśnie rekonstrukcją takiego dworu obronnego z początku siedemnastego wieku. Nie było na planie żadnych statystów. Wszyscy, którzy takie role mieli odgrywać, to byli moi przyjaciele, moi koledzy rekonstruktorzy, epizodyści, którzy też po prostu, podobnie jak wszyscy, no, chcieli ten siedemnasty wiek zobaczyć i myślę, że go po prostu na tym planie filmowym bardzo dobrze odtworzyli.